A jest proszę o poezję, co widziałeś tamtego dnia? Hmm. Widziałem dziwne rzeczy, które chciałem nie zabić. I one były żywe, ale tak dokładnie one nie powinny żyć. Więc mówisz mi, że widziałeś rzeczy, które nie istniały? Gówno widziałeś, więc nie możesz tak w ogóle do mnie mówić. Proszę się uspokoić. Te nowe uczucia mogą sprawić, żeby pan oszalał. Oszaleć? Ja oszaleć! Jak ty w ogóle możesz tak mówić do mnie? Próbuję tylko pomóc. Tak, gówno robisz. Wypraszam sobie. Tak, co się patrzysz? My są to... my nie, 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 ja jestem dobry, ja nic nie zrobiłem. Może pójdziemy gdzieś na piwko, co? Nigdzie już nie uciekniesz, Tadeuszu Hulajnogo. Zgody znasz moje imię! To już nieważne. Ważne tylko, że Bic ginął. No chyba po moim trupie. <grymne> no Pieprzone Już nigdzie, małpiszonie, nie uciekniesz. Mam cię, skurczy byku! Och, nie! Moje się, że to tak zadziała? Wiesz... Sytuacja odwróciła się przeciwko tobie. Zabierzmy moją siostrę, ojca. Nic z tego nie chciałem zrobić, oj? Nie, nie, spokojnie. Teraz tylko ważne, żebyś no. To Tego powinno zatrzymać na chwilę. Co ja bym mógł zrobić w tej chwili? Potrzebuję jego starego. Sakti. Gdzie jesteś stary? Ja się kąpię! Wchodzi mnie to, że się kąpiesz, gdzie jest twój stary, to tylko chcę wiedzieć. Ja tylko chcę trochę przyjaciół należy mi się to chyba, co? Chcesz, żebyś był bezpieczny, chcesz, żebym ja zginął, chcesz, żebyś ty zginął. Powiedz Dobra. Mi to. No dobra, gdzie twój stary? No, więc przyszłeś. Jak zginę, idziesz na dół ze mną. No dobrze, więc zacznijmy. Myśli, że jest. Taki... Co? Jak mogłeś mnie zniszczyć? Ja jestem Nokią do cholery! Bo ja jestem Coś ci zrobił? Zabiłem nas. <laughs>